Litania do Wszystkich Świętych. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święty Michale, Święty Gabrielu, Święty Rafale, wszyscy święci aniołowie i archaniołowie, módlcie się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, Święty Józefie, wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święty Piotrze, Święty Pawle, Święty Andrzeju, Święty Janie, wszyscy święci apostołowie i ewangeliści, módlcie się za nami. Święty Szczepanie, Święty Wawrzyńcze, święci męczennicy pańscy, módlcie się za nami. Święty Grzegorzu, Święty Augustynie, święty Hieronimie, święty Ambroży, módlcie się za nami. Święty Marcinie, święty Mikołaju, wszyscy święci biskupi i wyznawcy, módlcie się za nami. Święty Antoni, święty Benedykcie, święty Franciszku, święty Dominiku, święty Ignacy Loyolo, święty Stanisławie Kostko, święty Janie Bosko, święty Ojciec Pio, módlcie się za nami. Święta Maryjo Magdaleny, święta Katarzyno, święta Agnieszko, święta Rito, święta Tereso z Avila, święta Tereso od Dzieciątka Jezus, święta Faustyno Kowalska, wszystkie święte i święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie, od zła wszelkiego, od każdego grzechu, od gniewu Twego, od nagłej i niespodziewanej śmierci, od potępienia wiecznego przez Twoje wcielenie, przez narodzenie i chrzest Twój święty, przez krzyż i mękę Twoją, przez śmierć i zmartwychwstanie Twoje, przez zesłanie Ducha Świętego. Wybaw nas, Panie. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, abyś nam grzechy odpuścić raczył, abyś nas do prawdziwej pokuty doprowadzić raczył, abyś Kościołem swoim świętym kierować i zachować raczył, abyś wszystkim ludziom pokój i zgodę darować raczył, abyś nas w łasce swojej utwierdzić i zachować raczył, abyś wszystkich wiernych zmarłych do wiecznej chwały przyjąć raczył. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, módl się za nami. Wszystkich świętych zgromadzenie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Wszechmogący, Wieczny Boże, któraś nam dał czcić zasługi wszystkich świętych Twoich w jednej uroczystości. Prosimy Cię, abyś za ich liczne modlitwy raczył nas obdarzyć upragnionym miłosierdziem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.